Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam początek może mojego projektu, który będę budował. Niedawno mogliście na moim kanale zobaczyć haul z Bricklinka i właśnie te klocki, które wykorzystałem właśnie tutaj, pochodzą z Bricklinka. Nie są to oczywiście wszystkie klocki z Bricklinka. Teraz obejrzycie sobie trochę speed build, jak będę dobudowywał do tej budowli kilka rzeczy i będę po prostu Wam mówił może więcej informacji, więcej się po prostu dowiecie o tym projekcie. Zapraszam do oglądania. Tak więc ten projekt będzie związany z uniwersum Ninjago, z osobą Senseia Wu, można tak to ująć, poniekąd z medycyną w świecie Ninjago. Będę starał się tutaj takie swoje jakby różne przemyślenia dodać, różne takie swoje wątki dodać, więc myślę, że naprawdę szykuje się coś fajnego. Nie będzie to duży, mocno moc, nie będzie to jakaś duża, mocna budowla, ale myślę, że no, nie będzie to oczywiście jakieś mega duże właśnie, ale myślę, że jakiś tam rozmiar będzie miało, więc na razie to by było na tyle. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że spodobał Wam się namiastka mojego projektu. Zobaczycie, co będzie się tutaj działo dalej. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć!